Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku grudniowego odliczania. 9 grudnia. Otwieramy sobie kalendarz adwentowy i znowu saszetki z Ekstraklasy. Mówię, na razie to jedyne co mam, a żeby coś się działo, może mówię, potem jakieś albumy czy coś będą. Zobaczymy, co tu dzisiaj nam Topps przygotował na 9 grudnia. A i tutaj zjechała szesnastka. Tam wepchniemy do góry. Dobra. Zamykamy i lecimy. Zobaczymy, może w końcu coś fajnego. No, widzę, że nie. Uuu, ale Tyler Kylian Mbappe. To jest fajna karta. Son. O, i klub 100. Okej, fajna paczka. Fajna paczuszka. No i lecimy z saszetkami. Tutaj Ekstraklasy oczywiście, top mistrzowie. To jest nasz jakby cel na dzisiaj. Ale my mamy Dusień Kuciak. Karty, mówię, już trochę posklejane są. Mateusz Żytko. Sokołowski. Okej. O, pusty przelot chyba. Zgadza się. Jeszcze trzy saszetki. <coughs> Przepraszam. Tu mamy ulubieniec fanów. Izwolt. Okej. Golański, Kazimierczak, Ziajka, Rogalski i Guedes Lukas. Okej. Jeszcze dwie saszetki. Dajcie znać, co zbieracie, czy w ogóle coś otwieracie, czy macie przerwę. Jak to u was wygląda. Znowu obrońca. O, już go mieliśmy. Małecki. Rona Kielce i Pawłowski. Możecie dać znać, co wy zbieracie, a ja się chętnie do tego odniosę. No i ostatnia saszetka. Ulubieniec fanów Jamalidze. Też bardzo fajnie grał w polskiej lidze. Wołąkiewicz, Geral, Pich i Dankowski. No i to wszystko dzisiaj. Widzimy się jutro, 10 grudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu i zapraszam Was na grupę na Facebooku. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć.